Na stadionie imienia Stana Musiała w Kutnie zainaugurowano rozgrywki polskiej Ekstraklasy baseballu.
Zaczęliśmy regularny sezon rozgrywek o Mistrzostwo Polski Seniorów. Gramy w Polsce systemem ligi. Niestety w ostatnim roku ograniczonej ze względów na kłopoty finansowe dwie czy trzy drużyny zawiesiły swoją działalność. Polski Związek zdecydował, że ogranicza w związku z tym liczebność pierwszej ligi, czyli najwyższej ligi, my to nazywamy Ekstraligą polskiego baseballu, do 6 zespołów. Kutno, Osielsko, Żory, Miejska Górka, Warszawa, także jest nas szóstka, walczymy.
Na boisku drużyna gospodarzy MKS Stal BiS Kutno zmierzyła się z UKS Dęby Osielsko. Kutnowski zespół rozpoczął rozgrywki w odmłodzonym składzie.
Kilku starszych zawodników zakończyło kariery. Z grupy juniora zdecydowana grupa, duża grupa młodych ludzi przeszła do pierwszego zespołu i mamy nadzieję, że sobie będzie radzić w meczach z bardziej doświadczonymi może przeciwnikami, chociaż akurat Osielsko do takich nie należy, bo tam też sporo młodzieży.
Niestety żółto-niebiescy przegrali pierwszy mecz 3-7, a drugi 2-8.
Więc tak, no trudno, znaczy trudno, no przykro mi powiedzieć, że niestety przegraliśmy ten mecz, to jest raz. Natomiast no, wygrała dzisiaj drużyna lepsza, która systematycznie, bez problemu grała w obronie. No my niestety w trzeciej zmianie zrobiliśmy bardzo dużo błędów, co spowodowało, że drużyna gości zdobyła 6 punktów. No i niestety nie zdołaliśmy odrobić tej straty już do końca meczu i wynik się skończył 7-3 dla gości.
Dopełnieniem baseballowego otwarcia sezonu był przyjazd na długi weekend do Kutna pań, które grają w softball. Narodowy zespół softballistek przygotowywał się tu do Mistrzostw Europy.
Ocenia pan zainteresowanie tą dyscypliną wśród pań?
Jeżeli chodzi o zawodniczki, jest dosyć spore zainteresowanie. Myślę, że coraz większe, coraz więcej zawodniczek coraz chętniej przychodzi na treningi. Jest to nowa i ciekawa forma aktywności dla ludzi, troszeczkę inna niż jogging czy siłownia, dlatego przyciąga dosyć sporo zawodniczek. Oczywiście chcielibyśmy, żeby było więcej, ale nie jest źle.
Jakieś szczególne predyspozycje są wymagane? No wiadomo, że doskonała kondycja fizyczna, ale oprócz tego, czy ta dyscyplina wymaga od dziewczyn jakichś specjalnych predyspozycji?
Wymaga szybkości, wymaga koordynacji dobrej, wymaga oczywiście siły, ale softball jest taką dyscypliną, w której każda zawodniczka z różnymi predyspozycjami znajdzie dla siebie miejsce na boisku, także właściwie różne pozycje są przystosowane do różnej budowy i różnych możliwości zawodników, więc teoretycznie można by powiedzieć, że nie ma specjalnych predyspozycji.